Facet mi powiedział, że mam piękne ciało jak szesnastolatka i nieziemsko pachnę. W jednym zdaniu.
No i jaka była pani reakcja?
Spojrzałam na niego i powiedziałam, żeby jeszcze raz zastanowił się nad tym, co powiedział. I jeśli nie widzi w tym nic złego, to się zgłosił do lekarza.
Mhm. Ale to wy byliście w jakichś bliskich relacjach, czy...
Nie.
Ale rozumiem, że zabiegał o pani względy.
Facet, facet podszedł do mnie w klubie i powiedział mi coś takiego.
W klubie.
Tak.
Ale to był pierwszy tekst?
Tak. No ja byłam w szoku po prostu.
Mhm.
No nie na miejscu to było. No, no tym rozumiemy, to było po prostu nie na miejscu.
Mhm.
Gościu miał prawie pięćdziesiąt lat i mi mówi, że mam ciało jak szesnastolatka w klubie.
Miał pięć dych?
I, no z pięćdziesiąt, no z czterdzieści pięć, no ponad czterdzieści, ponad czterdzieści pięć lat, bliżej pięćdziesiątki był.
Mhm.
Na moment jak mu powiedziałam, że to nie jest zbyt odpowiedni komentarz, co powiedział, że jego żona nie ma nic przeciwko. A ja mu powiedziałam, że w takim razie powinien rozmawiać ze swoją żoną, nie ze mną chyba.
Okej.
No, było to bardzo niezręczna sytuacja. Ale więcej do mnie nie podszedł tej nocy, więc dobrze, co nie?